Dawno z kamerą nie podglądałem borsuków, niemniej często przy tej norze przebywam, często obserwuję te zwierzęta, często tamtędy chodzę, dlatego postanowiłem, że usytuuję tutaj kamerę, szczególnie, że po tropach, po śladach wokół nory dostrzegłem, że działo się tutaj coś wyjątkowego, więc bez chwili namysłu postanowiłem, że usytuuję tutaj kamerę. No i nie myliłem się. Dzisiaj pokażę Wam, jak borsuki już powoli przygotowują się do wiosny, bo jest to bardzo ciekawe. Jak wiecie z wcześniejszych obserwacji, kiedy to w tamtym roku nagrywałem właśnie te borsuki, są w tej norze trzy. Wejścia do tej nory są aż cztery z jednej strony i trzy z drugiej, więc łącznie mamy ich siedem. Na szczęście wiem, gdzie najczęściej lubią wychodzić, gdzie lubią spędzać czas, dlatego wiedziałem, gdzie umieścić swoją kamerę. Te borsuki zaczęły wyglądać, oczywiście pod osłoną nocy, bo najczęściej wychodzą w nocy, szczególnie latem można je nagrać w ciągu dnia, o co się postaram w tym roku. Ale zwróćcie uwagę na ich zachowanie. One początkowo wychodziły, oczywiście moją kamerę znają, więc są zupełnie zrelaksowane, zresztą teraz to widać, kiedy ten borsuk zaczął się drapać, ale miało miejsce coś bardzo wyjątkowego. I zwróćcie uwagę teraz na tą scenę, którą pokażę dwukrotnie, żebyśmy mogli przeanalizować zachowanie tych borsuków. Spójrzcie na to. Teraz to puszczę jeszcze raz i o tym opowiem. Spojrzały na siebie, to jest pewna komunikacja i jeden z borsuków zaczął włóczyć trawę, liście do nory. Po chwili ten drugi zaczął zerkać, czy zrobiło się już dla niego miejsce, bo dwa naraz by się nie zmieściły. Musicie wiedzieć, że te nory oczywiście nie są na tyle szerokie, żeby pomieścić dwa borsuki w jednym momencie. Niemniej, kiedy ten borsuk odczekał pewną chwilę, kiedy ten drugi zaniesie tą trawę we wskazane miejsce, on za chwileczkę wyjdzie, zresztą już to teraz widać, ten na niego poczekał, ten drugi wyszedł sprawdzić, jaką pracę wykonał ten drugi, zresztą to widać, jaki jest niesamowity podział obowiązku, obowiązków w tej rodzinie. Po chwili tamten borsuk postanowił, że zaniesie tą, tą trawę dalej. Co to jest? To się nazywa, to jest włóczenie, czyli borsuki w tym momencie wymieniają swój materac, to jest ich posłanie. Ono składa się z trawy, z liści. Robią to dosyć wcześnie, bo ja takie włóczenie widziałem w maju, a teraz no, dzieje się to w lutym, ale widocznie taką mają potrzebę, żeby mieć świeżą, świeże posłanie, żeby było im miękko, wygodnie. One na pewno będą to robiły jeszcze raz w maju, kiedy będą się rodziły małe borsuki. Zresztą małe borsuki powinny wyjść z nory, jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, w połowie czerwca. Jeżeli nie będzie żadnych przeciwwskazań, postaram się je nagrać. Nie tylko włóczyły, bo później, kiedy nieco nabrudziły, postanowiły to posprzątać i to również będzie widać po tym całym włóczeniu. Będzie to doskonale widać. Zresztą też to udało mi się nagrać i za chwileczkę Wam to pokażę. Musicie wiedzieć, że borsuki są niesamowitymi czyściochami. One mają dosyć podobne nory do tych lisów, ale żeby rozróżnić norę borsuka i lisa, wystarczy spojrzeć, co znajduje się wokół nich. U lisa bardzo często jest brudno, nie ma porządku, leżą jakieś kości czy jakieś resztki. Czasami jest taki niemiły zapach, ale borsuki to jest zupełna odwrotność. Przy ich norze zawsze jest bardzo czysto. One dbają bardzo o czystość w samej norze, jak i wokół niej. I w momencie, kiedy one włóczyły tą trawę i liście, jak widzicie tutaj na pierwszym planie, troszeczkę nabrudziły. I ten borsuk już myśli, co tutaj wykombinować i za chwileczkę będzie to bardzo dokładnie widać, jak oddeleguje drugiego borsuka do tego, aby tutaj posprzątał, żeby było czysto i ładnie. Zresztą kiedy ja tutaj je kolejnego dnia odwiedziłem, no to było już tak posprzątane, jakby tutaj naprawdę nic się nie działo. Gdybym nie zauważył, nie dostrzegł, nie widział, nie zarejestrował tego, że one wymieniały swój, swój materac, swoje posłanie, no to nawet bym nie wiedział, bo wszystko było naprawdę idealnie posprzątane, nie zalegała w ogóle nigdzie trawa, nie leżały liście, no co pokazuje, że borsuki są niesamowite, bo i podział obowiązków, i te relacje rodzinne, które na sam koniec pokażę, to, że tak dbają o swój dom i czystość, no to jest niesamowite. I teraz a propos tej czystości, zwróćcie na to uwagę. Ten drugi borsuk zaczął sprzątać, czyli z nory wygrzebuje te resztki tej trawy, tych liści.
Przy okazji robiąc już taką ścieżkę do wyjścia, gdzie one chodzą w tom i z powrotem w nocy, kiedy wychodzą na żer po jakieś jedzenie. I tutaj to dobrze widać i musicie wiedzieć, że ten borsuk takich kursów zrobił około trzydziestu, bo wszystko musiało być tak idealnie dopracowane, tak idealnie posprzątane. I tutaj to doskonale widać, jak one potrafią te ścieżki zrobić i przy okazji posprzątać. Tutaj ja to daję w takim tempie, w jakim toczyło się to naprawdę, ale film trwałby naprawdę długo, dlatego za chwileczkę pokażę Wam, jak on biegał w tom i z powrotem w przyspieszonym tempie, bo naprawdę film trwałby zbyt długo, żeby Wam to pokazać, ale pokazuję Wam początek, żebyście mogli dokładnie się temu przyjrzeć, bo naprawdę rzadko udaje się zarejestrować takie sceny, takie zachowania. Cieszę się, że mogę Wam je pokazać, bo naprawdę i moja, i wasza, nasza wiedza no naprawdę się poszerza o kolejne zachowania, o kolejne informacje na temat dzikich zwierząt. Cieszę się, bo ja te borsuki znam, odkąd się tutaj wprowadziły, więc one w ogóle się nie boją. Nieraz wieczorem, latem mnie widziały, ja widziałem, jak one sobie koło nory chodziły, nic sobie ze mnie nie robiły, patrzyły na mnie, ja na nie, coś pięknego. I teraz zwróćcie uwagę, jak często ten borsuk tutaj wszystko poprawia w szybkim tempie, bo naprawdę zrobił to wiele razy. No naprawdę ze świecą szukać w lesie gatunków, które tak dbają o czystość jak borsuki. Borsuki są pod tym względem no naprawdę bardzo, ale to bardzo wyjątkowe. Zresztą same o siebie bardzo dbają, jak i u innych zwierząt tutaj te więzi, te relacje rodzinne są naprawdę niesamowite. I teraz na sam koniec pokażę Wam, jak takie relacje wyglądają, a dokładniej jest to iskanie, które za chwileczkę zobaczycie. Na sam koniec postanowiłem Wam to pokazać, bo zresztą na sam koniec to nastąpiło, kiedy te borsuki już ładnie posprzątały, mogły się odprężyć po wykonanej pracy. To jest iskanie, one w ten sposób pozbywają się owadów, ale również no, w ten sposób pokazują niesamowite więzi, jakie je łączą. Zresztą pokazał się również ten trzeci borsuk. To są naprawdę bardzo rodzinne zwierzęta i to pokazuje, jakie zwierzęta są niesamowite.